Wizard, siema, chłopie.
O, siema.
Wizard, to sobie tam ustaw dźwięki.
O, proszę, proszę.
Ewentualnie mogło ci wyciszyć TeamSpeaka do gry, ja też tak miałem parę razy, nie wiem dlaczego, ale...
Znaczy nie, po prostu głośniej miałem grę niż, niż was.
A.
Plus. Teraz...
Czy możemy się dzisiaj w ogóle spróbować rozbić w jakimś takim bardzo niesztampowym miejscu? W sensie ja bym gdzieś poszedł, zobaczył coś nowego.
E, Wiesz co, ja nie wydaje mi się, żeby ten las był na tyle wielki, żeby tu odkrywać cokolwiek nowego, chyba że każdy to wszystko widział, no ale możesz...
No chyba ty.
Ej, to jakieś tam masy stoją.
Tak?
Ale bru brudasów tu jest.
Tylko ja ich widzę?
O człowieku. Raz, dwa, trzy, cztery.
To są...
O kurwa, oni już nas atakują?
Ale nazywajcie rzeczy po imieniu, to są Henki.
A, Henki. Dobra.
Okej, no dobra, to jest ich masa.
<laughs>
Nie ma walizeczek? Co jest do...
Ej, bo Henryk mnie atakuje.
A nas tu jest czterech, to możemy go pacnąć w głupi łeb.
Pac... Pacniemy go?
Dobra, gdzie się rozkładamy?
No na pewno nie przy samolocie, tak podejrzewam.
Ej, a gdzie są walizeczki? O, są, dobra.
Co tu są?
O, walisz w ziemię, super.
No, ja w walizkę.
Ale powiem wam, że walizek to ja tutaj naliczyłem swoich cztery.
Z tyłu za ogonem są.
Ej.
Rzucam piłeczkę.
O Jezu, Dex, wyjebałem ci kamieniem w łeb, przepraszam bardzo.
Ale nie poczułem nawet, coś, jakieś bugi są.
A, no to git.
Ej, chodźcie, tam są walizeczki przed nami.
Wiesz, weź ty nie pij więcej w sobotę. Jak masz, bo jak masz z nami grać, to nie pij.
Dlaczego? No przestań, no.
Chyba że na live.
A to czekaj, to zaraz ja coś znajdę.
No.
Ty, nie może tak być, bo ja nic nie mam.
Uuuu, no,
Ej, to nie będę mówił, że ja mam browar.
Uuu, stary.
Wiem, to, to nie mów.
to nie mów.
No to nie mówię.
To nie mów, bo to zaraz wszystkie postacie będą stały dęba, a chłopaki do ciebie polecą. <laughs>
<laughs> Ale przynajmniej będzie wszystkich trzech, czterech słychać, no.
Tak. Z jednego majka.
Ej, tu jest wiocha zaraz obok nas, chłopaki, słuchajcie, dlatego tutaj jest tych brudasów taka masa.
A to może byśmy poszli liny zapierdolić im.
O, właśnie, chodźcie tam nad Poliny, to jest dobry pomysł.
Co się stało? Dlaczego Wizard mi wyjebałeś, kurwa, z maczety? Co, co to jest?
<laughs> Nie, walizę.
Kurwa, stary, stoję sobie, otwieram walizki i nagle czuję takie o, i mi spada H P. Odwracam się, a tu Wizard z siekierą.
<laughs>
No. Koledzy.
To nie ja.
Dobra, Dexter, dawaj na tą wiochę, pójdziemy po te liny może.
Zakhar, Zakhar, a ter teraz, teraz już jest lepiej, bo ściągnąłem im tą głośność trochę, no.
Ej, kto mi, kurde...
To jest. Koda, Pro.
Wizard, czemu się chichrasz?
O, dobrze Luari powiedziała, że poczułem się, jakbym był w Krakowie, no.
Nie, bo znowu chciałem walizkę otworzyć i cash przebieg.
<laughs>
W ogóle, słuchajcie, chłopaki, wczoraj udało mi się zabić jelonka.
Gratuluję.
Uuu.
Z łuku.
Zajebiście, już piszę do Disneya.
<laughs>
A nie możemy otworzyć obozowiska w ich obozo obozowisku, to nie będzie dobry pomysł.
Nie, to nie będzie zdecydowanie dobry pomysł.
Nie no czemu? Może
Albo ktoś...
No teraz...
zróbmy tak coś.
Nie no fajnie, jakby ci tak respawnowali Henki na twarz, no ja pierdzielę.
A, bo oni się tu respawnują. <gasps> Tu jest, są liny, bo oni tu wieszali ludzi. Ja im zabrałem te liny, więc zajebiście.
No bierzcie linę właśnie, o to chodzi. Liny są bardzo cenne.
Ej, dobra, chłopaki, bo tak stoimy już tu z pięć minut.
No.
Jakie stoimy? Kto stoi, ten stoi, człowieku.
Wiesz, zbroimy, no spokojnie.
Dobra, to...
Siemka, husar.
Lutuj.
To, to trzeba znaleźć jakieś miejsce na obóz. Ja już mam tyle rzeczy, że nie mogę nosić więcej.
No Jezus Maria, dobrze, to chodźmy, bo on nie może nosić więcej.
Nie wiem, przerąbane, stary. Poćwicz, po, poćwicz może.
Stary, mam przepuklinę, mam na, mam na to papiery jak chcesz. Ja powinienem mieć jakieś zwolnienie tutaj. Gdzie wy jesteście? Dobra, idziemy tam, chodźcie.
Ej, ten, ja to w ogóle głodny jestem.
<laughs> Ale tak w życiu czy w grze?
Aha. <laughs>
Ej, nie zostawiajcie mnie tu, bo mnie tu jakiś Heniek atakuje.
No, idziemy.
Nie, to chodź.
Nikt cię nie atakuje, człowieku, to głód.
Nikt cię nie atakuje, co ty ćpałeś dzisiaj, kurwa?
A nie, jest z tyłu, za nim, patrz ty, nawet dwóch.
Ty, dwóch ciągnie. Cash, weź prowadź, chłopie, gdzie ty jesteś?
Ej, dobra, ja spierdalam stąd.
Idę tu, ja idę tu.
<laughs>
Dobra, chodźcie stąd. Cash, czy ty wyznacza? Kto wyznacza kierunek? Może w ten sposób.
No Cash, no mówię do niego idź, chłopie, a ten się...
Kompas z reguły.
<laughs> O nie.
Jelonek!
Jelonek!
Jelonek.
Zabij, zabij, zabij.
A ty kurwo!
Drugi!
<laughs>
Nie przeklinaj!
Chodź tu.
Bum.
Ej, tylko mo możemy się nie, nie zabijać nawzajem?
To, co to było?
Ty no uciekł mi.
Ej, poczekajcie, słuchajcie, poczekajcie. Czy ktoś ma jakieś piórka?
Nie.
No nic, to, to...
A co ty chcesz robić, stary? Nie wiem, gilgotać nas, czy... czy...
Łuk, człowieku, i strzały, a co ty myślałeś?
Dobra, czy możemy się rozbić gdzieś?
Tu?
Możemy, tylko gdzie? Może tu jest taki fajny pniak, zobaczcie, elegancko, byśmy się tu rozbili, wybudowalibyśmy...
Tu się rozbijamy?
No i byśmy wybudowali taką mega, mega wieś i kurort i ludzie by przyjeżdżali, agroturystyka by była elegancka.
I nazwiemy to pod pniakiem.
No.
Ej, tu jest spoko. Myślę, że tu jest fajne miejsce. Ja chciałbym tu...
Ale nie ma jeziorka.
Za... Ja chciałbym tu założyć rodzinę.
No właśnie, ty, ale słuchajcie, bo to jest...
Dobra.
A nie, czekajcie, bo potrzebujemy wody. To ja idę zobaczyć, jak daleko jesteśmy od morza.
Ej, moment, my jesteśmy przy morzu, bo jesteśmy koło skarpy, ja znam to miejsce, to ja się postawiłem normalnie i generalnie to jest zaraz wiocha.
A generalnie to tu jest y, jakaś łódka i plaża.
Ej, tak, ja, ja tutaj, ja tutaj, o w tym miejscu, gdzie teraz stoję, słuchajcie, mam bazę teraz.
Ale już ustaliliśmy, wiochę to my budujemy.
I, i przed nami zaraz y, rzut beretem jest cała wiocha Henków.
Uuu.
A to jest zły pomysł. A tutaj jest jakaś skarpa, a na dole jest normalnie plaża.
O, tam. Jak pójdziemy w prawo, um, wzdłuż tej skarpy, to dojdziemy do y, łódki.
Kurwa, ustalmy coś.
W lewo.
O, to tam jest radio.
Dokładnie.
Radio.
To jest... Dobra, chodź, Koda.
To chodźcie, chodźcie.
Dobra, Koda widzę, że najbardziej jest doświadczony w tym lesie, więc...
Ale znowu idzie w to samo miejsce.
No stary, bo to jest moja, moja okolica, my neighborhood.
On się tutaj wychowywał.
Bum!
No, dokładnie.
Uuu. Patrzcie, ile jelonków, no weźcie to bijcie czy coś z tym.
Chodź tu.
A to wiecie co? Musimy się...
Uuu.
O, jest! Zabiłeś go.
Elegancko.
Jak go zza krzaka mu wypierdzieliłem. <laughs> Tego się nie spodziewał.
Bo ten, można ich skórę, skórę ich można zakładać.
Bambi, Bambi, cio, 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 cio. Bam.
Każ, dawaj go! Dawaj go!
No to co, co, co jest?
Stój! Chamie!
Uh, uh, uh. <laughs>
<laughs> Patrzcie, tam biegają. Dwóch przebiegło. Widzicie to?
Ej, dobra, więc co, załóżmy obóz, bo ganiamy Bambiki i zaraz będzie problem,
Mm.
Dobra.
bo zaraz nas będą ganiały Henryki i będziemy...
A to, to walimy na tą plażę tam koło tej łajby, czy jak?
Uuu. Koda jedyny mądry gdzieś idzie, ale nie wiem, Koda, nie mogę cię zlokalizować. Czekaj, czekaj. O, jesteś, dobra. Idź, idź, idź po, po łódkę może najpierw. Tam na łódce jest parę rzeczy.
No, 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 to lecimy.
A skąd wziąć racę? Bo ja ten pistolet dostałem ostatnio tylko i wyłącznie w jaskini. Nie mogłem go znaleźć. Był kiedyś na łódce, był kiedyś przy lesie takim jednym, pamiętam gdzie, a teraz już go nie ma.
Ja też w jaskini miałem. I w ogóle wszedłem z tej jaskini i nawet nie zostałem zaatakowany ani razu. To było ciekawe.
Uuu.
A z tych kwiatków udało mi się zmajstrować jakieś miksturki w ogóle.
Mi też.
Także ja polubiłem je zbierać. Zbieram kwiatki. Jestem bardzo męski.
<laughs> Jesteś szamanem, naszym kaznodzieją.
O, wszyscy, wszyscy na łódkę teraz.
Tak, ja tam idę na łapkę, bo ja chcę mieć piórka, a tam zawsze przylatywała masa mew.
<laughs> Właśnie sobie wyobraziłem kodę latającego w takim płaszczu z piórek i takie bitch I'm fabulous. <laughs>
Eee, dobra.
Jestem fejmem.
Dobra, czy chcemy zamieszkać przy kotwicy, która jest tu obok mnie?
Czekaj, Każ, ja nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle. Eee, jesteś tu, dobra.
Że kotwica jest spoko.
Eee, Hen Henki na, Henki na trzeciej.
Ty, Henku, to jest od doma.
Pieprzamy stąd.
No ja pierdziu, więcej ich nie było?
Idę, Każ, do ciebie, założymy obóz. Mamy doświadczenie.
Ja też lecę do was. Już jesteśmy chyba wszyscy razem.
O, kotwica będzie robiła za nasz pomnik. Będzie to... Teraz założymy wieś i będzie się nazywała pod kotwicą. To bardziej oryginalne.
Great, great.
Budujemy duży domek z osiemdziesięciu dwóch kawałków drzewa?
Tak. Postaw.
Łasica czy wiewiórka?
Wow, dom się na mnie zespawnował.
No i zajebiście.
Okej, dobra, to co?
Ja śpię, po, śpię pod oknem, jak coś.
Lutujemy.
Słuchajcie, no to co no? Latarki w dłonie, rozpalę jakieś małe ognisko.
Ach.
Tutaj. Można było coś upiec.
Czekaj, czekaj.
O, mamy Heńka. Mamy Heńka.
Fajnie, fajnie jakbym miał latarkę w ogóle, to bym się cieszył dosyć.
Zdejmujemy Heńka?
Zdejmujemy, tego jednego możemy zdjąć. Pierdolnij mu tam któryś. Zbierajcie zęby, bo za nie jest damage później. Wiecie, o co chodzi. Bo nie pierdolnijmy sobie nawzajem w zęby.
Mak, mógłby ktoś, któryś dołożyć dwóch kamieni tutaj? Daj kamienia! Po prostu.
Uuu. Coda tak go okrążaj go. O właśnie, dobrze, dobrze, pięknie.
Dobra, czy da ktoś kamienia mi?
A co z tymi ząbkami? A, uzbroić sobie tą broń.
Tak, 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 wtedy większy damage zadaje.
No dajcie kamienia!
Lecę.
Dziękuję.
Proszę.
No dobra, no to zajebiście. To ja coś sobie zjem.
Ty, ale tu Henków się naschodziło.
Uwaga, coda z tyłu. Ten jest brudny, walnij go od razu, bo najgorszy gatunek.
Którą siekierą ich atakujecie? Tą małą chyba, bo ona jest szybka.
E, bić trzeba tak, małą, a dużą ścinać drewno.
What now, bitch?
<laughs> No to chuj.
Zesrało się, nie?
No. No alfa, co można powiedzieć?
Dobra, Cash, spróbuj dać continue i zaproś nas wszystkich jeszcze raz.
Ale nie sejwowaliśmy, bo nie zbudowaliśmy domku.
Aha. To chociaż następnym razem postawmy szałas, bo mnie już wypieprzyło właśnie.
No.
No dobra, ja czekam na invite'a. I zaczynamy od nowa.
No, ja też czekam na invite'a. A już było tak pięknie, już wszystko mieliśmy, już miałem łuk, już mogłem chodzić na sarenki.
Ręki, na wilczki, na, na papuszki. O, siema chłopaki, jeszcze sobie rączkę oglądacie, widzę.
No to ja. <laughs> Hehe.
Teraz jakby szybciej chodzi.
No, też mi się tak wydaje.
Nie, serio, jakby szybciej chodziło.
O! Nie laguje mi.
Które grzyby są jadalne? Są żółte? Wszystkie, czy to jakieś pomarańczowe, żółte?
Żółte, jadłem, jadłem zawsze te żółte takie i było spoko, nic się nie działo.
Tylko czasami jakieś kolorki się mieniły dziwnie na ekranie, a tak to git. Nie było żadnych niezręcznych sytuacji.
No, Koda, dobra, ja się znowu zdaję na ciebie, weź no chłopie gdzieś poprowadź, w jakieś fajne miejsce, chyba że znowu idziemy do kotwicy.
Siema Stigi.
Dobra, idziemy do kotwicy może od razu.
Siema Stigi. Chodźmy do kotwicy, tam nie było źle.
Siemano wszystkim.
O, cześć Koda.
O, Koda, siema.
O, siemano chłopaki, wy też tu gracie?
Tak, przyszliśmy.
No siema, siema.
Ale numer, bez kitu, jakie spotkanie.
Stary, no bo le lecę, lecę sobie samolotem, nagle spadł, patrzę, to wy chłopaki też tu jesteście.
Ja to nawet motocyklem czasami jeżdżę gdzieś tam po Warszawie, po, po, po Polsce. A wy co, wy też gdzieś coś ten, czy...
Ja czasem jeszcze ro rowerem do Biedronki czasem też zajrzę.
No, czasami. To...
A, a ja też tak miałem, wiesz, i jechałem właśnie wtedy i, i potem jeszcze przez parki prosto do domu, no to też tak miałem.
Teraz park prosto do domu, no i ten Michał, który dobrze się uczył u mnie w klasie, nie wiem czy znasz.
A, Michał! Jezu, oczywiście, że znam, no tak.
To go tam nie było wtedy, nie?
No nie, no nie było go, no ale to, to, to znamy, no bo wtedy przecież ta Biedronka, bo to tam co przejście było, co zielone światło się paliło.
Zielone światło się paliło, no i potem do domu już pojechaliśmy.
A, no to git. O, patrzcie, jesteśmy przy łódce.
Bosko.
Elegancko.
To dawajcie chłopaki szybciutko łódeczkę i lecimy do baru pod kotwicą.
Yy, a może byśmy tak szybciutko zrobili jakiś szałasik?
Ale to...
Pałasik ci się marzy.
to... A nie pod kotwicą?
No dobra, pod kotwicą. To...
No, no żeby chociaż safe był, nie?
Tak, i żeby ikona domu kierowała do domu.
No to dawajcie, szybko splądrujemy łódkę.
Dobra, łódeczka, lecę.
Um.
Najpierw cię rzucę kamieniem.
O, Kodziak mówi, że w jakąś grę chyba gramy teraz. Gracie w coś teraz? Coś?
Nie, ja nie.
No.
Nie wiem, o co chodzi.
Też nie.
Nie, nikt nie gra.
Ja walczę o przetrwanie na jakimś, jakiejś wyspie z lasem, to nie wiem.
Kurwa, no wejdź tam, chuj.
Przestań się wygłupiać i wejdź tam.
Ja już wszedłem.
Siema Dex, rozbijcie się na wyspie.
E, siema, no...
To na razie Kodziak, trzymaj się, to idź. <laughs>
<laughs> E, Kulka się pyta, czy będzie jakiś live dzisiaj.
Nie, nie, dzisiaj nie.
To jest nagrane wszystko i leci sobie.
Dzisiaj nie mamy czasu. Dzisiaj nie mamy czasu na live'y.
Dlaczego goni was dziesięciu Henków i nie ma kody?
O skurwysyny!
Uuu, siemano.
Ej, jak ja mam do was pójść?
Idę na odsiecz.
Ej, jak ta baba straszy paskudnie, fuj.
A ja dlaczego ja nie widzę kody?
Bo ja jestem na łódce. Ale już do was lecę.
A ja widzę kodę. Płynie tam sobie we wodzie.
Ej, was dziesięć Henków goni. Mnie nie widzą.
Tiger, my jesteśmy polskie osoby i mamy Foresta. Ło!
To wy chłopaki jeszcze z Polski jesteście? Dex, zabiłeś mnie. Dex, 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 o kur...
Nie zabiłem cię, gościu, co ty?
Mordo, mam jeden H P.
No to zjedz, zjedz lekarstwo, przecież masz.
Wcinaj leki.
Po, o...
Jadłem. Dobra, ja idę otwierać knajpę, bo...
Możemy na nią po, popłynąć czy gdzieś.
Ej, jakiś mnie od tyłu atakuje właśnie.
Staraj się uciekać albo coś, żebyś przeżył jak najdłużej.
Ty, spadamy stąd, bo go tam dobrze ten...
Ty, Wizardy jak leją tu. Czekaj.
Umarłem.
Dobra, to lecimy.
Umarłeś, no.
Dexter, spadamy stąd. Dawaj do Kesha.
No.
Cash, jak tam budujesz jakiś szałasik chociaż.
Wiesz co, ja próbowałem rozkminić temat wyspy, ale to jest chyba zły pomysł.
Nie, człowieku, jakbyśmy tam wywozili to wszystko.
Nie, no podobno jest jakaś taka wyspa i dużo materiału jest do, na niej. Ktoś mi tutaj tak napisał, ale nie wiem, ile w tym prawdy.
A Wizard? W ogóle to chłopaki mogli cię podnieść teoretycznie, więc trzeba było nie szybko się tak resetować.
No.
Ale jak wokół niego było chyba z dziesięć, dziesięć ludzi, no to co ty, ja będę się tam podnosił z nim teraz.
Aha.
Dobra, y, szałas, szałas, szałas.
Dobra.
Dobra, ja buduję...
Szałas, bo idzie, idzie dwóch, kurwa, czterech Henków idzie.
Dobra, buduję szałas. Tutaj niech będzie. Nie, dobra.
Od razu.
Gdziekolwiek dawaj ten szałas, żebyś zasejwował.
Tu, dobra.
Zrzuta.
Idę. No, to zawsze jakiegoś patyka braknie, no co za dziadostwo.
A może pojedziemy po, do Wizardowi pomożemy? Chodźcie.
Zaraz, zaraz, tylko możemy...
No nie umiem pływać.
No dobra, to ja ich mołotowem z miejsca potraktuję.
Widzę, że...
Dobra, poszli sobie.
Wizard, biegniemy po ciebie, wiesz, chłopie.
No już się sam, wiesz, ten.
O.
<laughs>
O, widzimy, widać cię, widać cię, grzebiesz w skrzynkach.
No już teraz, ty, ale oni chyba nie są.
Ty, tam, tam jest ich y, czterech? Ja dobrze to widzę? Co z nimi robimy?
O, do... Znaczy olewamy ich, idziemy, idziemy budować dom.
Ej, dobra, no to nas też jest, też jest e, czterech. A to ustawka, czy coś?
Ale to dawajcie, zbudujmy, zbudujmy sobie jakiś dom, ale bez sprzętu, chłopaki, bez sprzętu.
Ło, ło, wypadł.
Yy, coś wydarli.
Uwaga, nie brońmy się z nimi, spieprzajmy stąd.
No kurwa.
Dobra, spieprzamy, spieprzamy, spieprzamy.
Nie bijmy się z nimi, bo ich tu będzie przychodziło całe stado.
Ty znowu mnie... Ej, znowu umarłem.
No kur...
O, koda go pierze. To ja babę pierdolę.
Odzyskacie mnie, bo nie wiem, czy się restartowało. A, samo się.
Nie, nie...
Samo się.
No i co, cwaniaczku? Teraz nie jesteś taki mądry?
Ej, czy ja zawsze muszę umierać jako pierwszy?
Co, co ty, babie kiecka spadła?
Stary, zawsze czarny umiera pierwszy, w każdym filmie.
<laughs> Tak to już jest.
Dobra, chodźcie, coś może wybudujemy, bo...
Potem zrobimy sobie ten, barykady znowu, zbudujemy cały, wiesz, całą wioskę, infra, infrastrukturę, ja podciągnę może elektrykę, a tam Wizard zajmie się kanalizacją czy czymś.
Właśnie.
No dobra, dzięki. Eee, zróbcie jakąś odsiecz.
Wizard, weź się w garść.
Ej. Słyszeliśmy, że sobie radzisz, no.
Ja muszę... Ty, ja tu pływam, a oni tu chcą do mnie przyjść. No.
<laughs>
Człowieku, bo tam jest za, za, za gorąco. Weź jakąś siekierkę. Siekierkę weź skądkolwiek i tyle.
No, idę, idę z, ke z Cashem będziemy cię ratować. Cash, weź zostaw drzewo, chodź, ratujemy Wizarda, może już.
Tak? Aha. No tak, no przecież po to poszedłem, no.
E, dobra, jest ich tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, to, to idę też.
I wszyscy spierdolili w skałę. O, to dobre. A jeden stoi na brzegu. Chyba jakiś kozak.
To my weźmiemy ich na siebie, a ty biegnij
A gdzie jest twoje ciało?
Ej, dobra, uciekli.
za górkę.
Ej, dobra, uciekli, uciekli.
To bierz swoje ciało.
Dobra, idę, płynę.
Szybciej, kurwa.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Ale jestem głodny.
Będziesz się tym martwić później.
Jeść.
Czekaj, zaraz ci szopa upoluję. Chodź tu, chuju.
To jest shop. Shop.
Co ja powiedziałem?
Noga, wezmę sobie.
Chuju.
<laughs> A.
Królik. Królik, chodź tu.
Właśnie, trzeba porobić te pułapki na króliki.
Umieraj, króliku.
Kurde, szop mi uciekł. Wizard, zabiłeś królika?
Nie, on jest taki szybki.
Wizard, stój! Kurwa, co nie mówisz, że cię...
To mnie. A.
Chodźcie szybko, chodźcie szybko pod domek.
Kurde, dobra, już tam jestem. Lecę, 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 lecę.
O, co tu się tu dzieje? Co za awantura jest? Proszę.
Zaraz, bo Wizard tam tu ledwo co chodzi. Czekajcie, dawajcie, zbudujemy szybko jakieś coś, żeby mu dać coś do żarcia. Bonfire.
Mm.
Nie, zbuduję mu taki najmniejszy. Nie, bonfire'a się walniemy. Dobra, stawiam go tutaj. Dawajcie go budujemy szybciutko. Dobra, niech ktoś to podpali. Będę... O, dobra, podpalony. Wizard, powiedz mi, czy teraz będziesz widział, że wrzuciłem mięso tam. Zobacz. Jeszcze jest mięso na środku?
Yy.
Leży?
Nie.
Teraz zobaczysz, Wizard, pojawia ci się ikonka eat, czy nie?
Yy, nie.
A weź podejdź bliżej, kucnij, coś.
Każdy sobie rzepkę skrobie?
Yy, nie.
To ja zjadłem. E, no to masz lipę.
No smacznego.
<laughs> To, to masz przypał, stary.
To następnym razem nie gin.
Nie masz nic w inwentarzu, co mógłbyś zażreć?
Nau- nauczka.
Piłeczkę.
<laughs> Smacznego. Chcesz frytki do tego?
To... Chciałem drzewo i jakiś typ mnie zaatakował swoją czaszką, po czym uciekł.
To dziad, bez honoru szczurek.
Chodźcie, o, tutaj się rzuca na mnie.
Widzę.
Gdzie ty jesteś? No dobra. Ijo, ijo, ijo.
O. Lec.
Pamiętajcie, że prawym guzikiem i uciekł do wody.
Proszę zostawić tutaj tego człowieka. Co ty, co ty dzikusie wstrętny, Hen Henryku?
O, chłopaki, mam jeden H P. Mam czysto czarno-białe.
Odsuń się, odsuń się. Lecz się, jedz sobie.
Dobra, już jest git.
Kultury, chamie. Dobra, skillowałem go. No kurwa, jeden patyczek. Zawsze czegoś został ten.
Zabraknie, nie? Jest propozycja, żeby zabić i zjeść Wizarda. To nie wiem.
E, no to poczekajcie, chociaż przynajmniej zniosę wam trochę tego drewna.
<laughs>
<laughs>
Masz rację.
Przetrwają najsilniejsi.
Ej, jest shop, ty, Wizard, dawaj tutaj. O dobra, uciekł.
Pamiętajcie, że łańcuch jest tak silny, jak jego najsłabsze ogniwo. <laughs> O, Wizard!
<laughs> Chyba zostaniesz pożarty.
<laughs>
Ja tak wiele nie potrzebuję, tylko coś zeżreć.
Tylko król, ale ja, ja wiesz, Wizard, to ja tylko chciałem króliczka.
<laughs>
Wizard, chodź do mnie, widzisz mnie?
E, czekaj, jest, no widzę cię.
I chodź tutaj.
No to chodź, tutaj jestem przy pułapce, jest króliczek.
I Koda tak, chodź tutaj, chodź i nagle go tylko tak bum!
Ty właśnie, bo to tak trochę dziwnie zabrzmiało. Obawiam się.
No, no chodź, nie obawiaj się, nic ci nie zrobię.
Chodź tutaj, zaraz tylko obuchem w łeb i dziękuję, koniec tematu.
Tyle.
Dobra, zrób to bezboleśnie.
<laughs>
O, drzewo nie do ścięcia.
No.
No i teraz tutaj masz zajączka, nie? Weź tam, wciśnij, zabierz go.
Mam.
Nie, zabierz go, klawiszem E, musi ci pojawić ikonka. O, elegancko. Masz zajączka? O, nie wziąłeś go jeszcze.
Nie wiem.
A kucnij. Kucnij, kucnij. Shiftem masz kucanie chyba.
Ale on jest żywy.
Tak, tak, on jest złapany, tylko ty powinieneś mieć taką ikonkę, żeby go zabrać w ogóle.
A to najpierw go trzeba zabić.
Nie, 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 właśnie nie.
No już go zabiłem, zabrałem.
No, zajebiście, to idź sobie go usmaż do ognia i tyle.
Zaatakowałem Szopa, a dostała mewa.
Kok.
To się nazywa zes.
Ale dwa razy, druga mewa teraz. To jest
To znaczy, że masz zeza na lewym i na prawym oku, to dobrze.
Jest porówno i nie masz czym martwić.
Dlatego widzisz normalnie. Cash?
No.
Czy mogę się spytać, dlaczego stoisz i nie pracujesz? Co ty sobie urlop zrobiłeś? Rób ten dom, dawaj.
Jawol!
No.
Fajnie, bo lecę samolotem.
Chłopaki, patrzcie w niebo, zaraz się roz rozbije Dexter. O, a mi się zlagował shop. Patrzcie, jak ładnie biegnie. No, dostał siekierą i odbiegł. Zajebiście.
To się nie podpa... O! Ja się ładnie go zabiłem?
Widziałem, nawet się nagrało.
Wizard, czy ty z nami grasz w ogóle?
Ja se tu ten, rąbię se.
No właśnie tak widzę. Czekaj, pomogę ci.
Hello, to ja już jestem, wróciłem do was. Jak...
Cześć, Dexter.
No, co tam?
Jak, jakie jest hasło?
Yy, oko, okoń.
De- Dexter, hasło, odzew.
Okoń.
Nie, zabijmy go, to nie jest Dexter.
Nie?
W ogóle mój bohater jeszcze, on, jemu jest cały czas zimno.
Nie wiem, przytulić się mam, czy co? Żalisz się teraz?
No nie no, nie wiem co on zrobił, żeby było ciepło.
Hello Cash, jak tam ci idzie?
A, spoko.
<laughs>
Spoko mordo, tak sobie drzewa ścinam, wiesz?
Fajnie, fajnie. Wiesz co, cięż, ciężko tu dość pracujemy, może jakieś związki zawodowe byśmy założyli.
Dobra.
<laughs> Ja nie wiem, ja bym przeszedł na wcześniejszą emeryturę bardzo chętnie, bo praca przy drzewach jest jednak bardzo poważna.
No, męcząca i stresogenna przede wszystkim.
Co ty robisz, Wizard?
Drzewo. Tłukę.
Strasznie głośno.
<laughs> Ja się nie obijam przynajmniej.
Zostaw tą jedną klawiaturę.
Nie, to myszką on tak napierdala.
No, chyba tak. Nie, nie wiem, czy dziś...
<laughs>
<laughs> Kurde, dobry jest. Nie no, jaki ten, jaki las drwali w ogóle.
No, tutaj jeszcze tutaj Mendofil zwrócił uwagę na otoczenie, w jakim pracujemy. No, zombie, kanibale,
Nie, no to jest moim zdaniem, należą nam się trzynastki,
czternastki, barbórki, co tam jeszcze?
osiemnastki, jakieś fajne.
<laughs>
Stary, wszystko nam się należy, no. Zatem zaraz, przecież my jesteśmy, kurwa, rządem tego kraju.
Tak, możemy tu decydować jak chcemy.
No dobra, to ja zdecydowałem, że wy robicie drewno, a ja nic nie robię i będę na was patrzył.
To nie, to nie ma przy, przy,
A to nie.
<laughs>
przyzwolenia na socjalizm, tu nie będzie.
<laughs>
<laughs>
No to ja sobie pozwolę nadzorować waszą pracę.
A ja, ja sobie pozwolę nadzorować twoje nadzorowanie.
Ej, zaraz, a nie możemy w niewolnictwo troszeczkę się pobawić? Coś tam?
To ty będziesz, to ty będziesz niewolnikiem, bo rzuciłeś pomysł.
<laughs> Nie no, ja bardziej myślałem o tych chękach.
O, dobra.
Jakby ich zniewolić.
Zatrudnić do pracy, niech budują domy, palisady i chronią przed chękami oczywiście.
Tak chujowi, że nawet Henki nas nie chce atakować.
No. Palą te totemy. Idę na łódkę, panowie, może tam znajdę jeszcze siekierę.
Tam na łódkę jak pójdziesz, to zaraz się otoczą. Jelonek!
Ja sobie dam radę.
Dobra, ja idę zapolować na jelonka, który oczywiście się teleportował i znikł. No to jest norma w tej grze.
<laughs> No fajnie, bo jakbyś...
Nie, bez kitu, powiem ci, że one się tak pojawiają znikąd, nie? Tak stoisz, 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 jeb, jelonek. Lecisz do niego?
Jakby...
Jeb, nie ma jelonka.
Jakby już tych bugów nie było w tej grze, to było zajebiście.
Wizard, co ty robisz?
To drzewo tłukę.
<laughs> Ale to samo robiłeś dziesięć minut temu, za co ja ci kurwa płacę?
<laughs> Striker, a my mamy złe wspomnienia z tymi wózkami. Jeżeli, jeżeli chodzi o wózki, to mamy złe wspomnienia.
Kurde, nie mogę jelonka skillować, no co za syf.
No i to będzie jakiś taki bajce, coda tak biega, biega za tym jelonkiem i nagle się okazuje, że się znajduje w środku obozu Henków.
<laughs> Mogłoby tak być, nie zdziwiłem się wcale. Zrobię mały atak.
A co? Zostaw Wizarda!
No to nie ja.
A. Ej, dobra, bo mi się włączyła dziwna muzyczka.
Wow! Eee, no nie bez przyczyny. Ja tu na plaży mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk, ale ominę je ładnie, nie będę wychodził.
Kurde, znowu energia mi spada.
O, no to będzie już, będziemy cię jeść, Wizard, nie przejmuj się.
O, dlaczego w pułapce na królika nie ma królika?
Um, bo się nie złapał pewnie.
No tak, ale nikt jej nie postawił od nowa.
Aha, no Wizard.
No nie, no Wizard, no.
E, nie, ja już postawiłem.
No dobra, Wizard, to ja już idę cię tam oprawić, będziemy cię jeść, bo to nie ma sensu.
Ej,